No i taka zagwozdka. Neutral, wsteczny. Nie jadę. Nic się nie dzieje. Drive. Ładnie sobie jedziemy. Może być też dwójka, jak kto woli. Wszystko pięknie, ładnie. Jedynka też. Wstecz, znaczy na tych dwóch manualnych jedynkach, dwójkach silnik hamuje, czyli ta taśma od wstecznego jest sprawna. Neutralny. Robimy. Znowu się nic nie włączyło. Znowu nic. Nic. Dodawanie gazu to nic nie daje. Tak śmiga. Wsteczny raz jest, a raz go nie ma. A jak jest, to jest na chwilę. To kurwa się coś pierdoli elektrycznie. Tak? Jest. Skoczył. Ale skoczył tak nie do końca. To znaczy ciągnie. Dodaje gazu, już mi nie przyspiesza. Zatrzymam się. I przy próbie dodawania gazu nic się znowu nie dzieje. Tak jakby ten wsteczny był włączony tylko na chwilę. Neutral. No, znowu nie działa. Nic. Drive. Zawsze działa. O, skoczył. Jadę. No i już słychać, że dodaję gazu, a się tu nic nie zmienia. Zatrzymam się. I znowu. Żadnych błędów w komputerze nie ma. Tak to wygląda na włączonych solenoidach, czyli no mam drive. Ładnie jadę. Proszę, włączam dwójkę. To się włączają pierwszy, drugi i czwarty. No i jadę. W jedynce manualnej jest pierwszy i czwarty. No i działa. Robimy wsteczny i nic.
Park. Wsteczny. Nic. Nic. Drive. Wsteczny. Nic. To jest gdzieś kwestia jakiegoś włącznika elektrycznego, żeby on tu załapał. No bo te dźwignie się tam na dole od skrzyni przesuwają, no bo nie mają wyjścia, ale tak jakby jakiś, nie wiem, czujnik był spieprzony, który informuje ten komputer, żeby ten wsteczny załączył. O, teraz jest. Tak jak już wspomniałem, przez chwilę. Czary mary. I teraz chcemy do domu. Jest. Ale na chwilę. Znowu się zatrzymam na tym wstecznym i już nie ruszę. Robię park. Wsteczny. No bo nie ma. Jest. No, ale taki lipny. Znowu na chwilę go załącza i rozłącza. Jakieś pomysły?